Dzisiaj setne urodziny obchodzi najstarszy arcymistrz na świecie, czyli Yuri Averbakh, który tytuł uzyskał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, więc proszę Państwa ma siedemdziesiąt lat doświadczenia. No więc dzisiaj, w dzisiejszym nagraniu pokażę Wam najfajniejsze przykłady z jego twórczości. Więc na dobry początek mamy partię Averbakh kontra Tajmanow. To ten Tajmanow od wariantu Tajmanowa w Sycylu. Partia z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Zaczęło się od E cztery, C pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, D cztery, C D, skoczek D cztery. No i tutaj Tajmanow nie zdecydował się na, na swój wariant, zdecydował się na skoczek F sześć, skoczek C trzy, D sześć i tutaj nastąpiło goniec C cztery. Goniec C cztery rzeczywiście jest bardzo złośliwym podejściem, ponieważ w obronie sycylijskiej w wielu wariantach goniec na przekątnej A dwa G osiem robi bardzo dużo problemów czarnemu. Nawet jeżeli to E sześć zostanie zagrane, tak jak poszło w partii, i ten goniec niby to jest odcięty, no to później problemy są z tym gońcem C osiem. No bo czarny chciałby sobie wrzucić gońca na B siedem, żeby on działał tutaj bardzo aktywnie, ale wtedy ten punkt E sześć trzeszczy. No już nie wspominając o tych wszystkich wariantach, gdzie biały po prostu leci pionami na skrzydle królewskim, dopycha do G sześć, podważa pionka F siedem, no i wtedy ponownie z punktem E sześć są problemy. E, więc przykładowo mi te, mi te warianty z perspektywy czarnego absolutnie nie pasują, więc e, ja sobie grywam tutaj takie złośliwe hetman B sześć z ideą taką, żeby wygonić skoczka, a jak skoczek odejdzie, to hetman C siedem i ten goniec podwisa i najczęściej goniec musi odejść tutaj, no i problem z głowy. No, jest problem, jest rozwiązanie. Walka w obronie sycylijskiej trwa. Natomiast w partii nastąpiło E sześć, biały zrobił roszadę. Zauważcie, jak bardzo naturalne podejście Averbacha. Wszystkie figury do akcji. W partii hetman C siedem, no widać, że tu mm, mogą być jakieś ataki na tego gońca w momencie, jak skoczek odejdzie, więc prewencyjnie goniec odszedł na B trzy, goniec C siedem, czarny ewentualnie przygotowuje krótką roszadę, no i nastąpiło F cztery. I teraz bardzo ważna kwestia. To jest problem. To jest problem czarnego, więc jak najszybciej należałoby się tego problemu pozbyć. Więc czarny zdecydował się na posunięcie skoczek A pięć. Tutaj jest opcja wrzucania F pięć, żeby od razu podważyć tego pionka E sześć. No jeżeli czarny przepchnie na E pięć, no to nawet taka koncepcja wchodzi w grę.
ofiara figury, żeby tutaj rozwijać atak na skrzydle królewskim. No, mm, oczywiście sytuacja turbo ostro się tutaj komplikuje. No ale król czarnego dosyć osaczony, jakieś wieża bije F sześć, hetman G cztery już wisi w powietrzu, więc pojawiają się tego typu możliwości. No tylko problem jest taki, że czarny zdąża zagrać skoczek C cztery, przyblokować tego gońca, a jeszcze przy okazji atakuje na E trzy, więc ten atak na E sześć nie jest aż tak, aż tak groźny w sytuacji, kiedy goniec jeszcze stoi na C osiem. Więc w partii hetman F trzy i właśnie to mi się podoba w tej partii, że Averbakh tak do bólu logicznie zagrał. No i tutaj czarny B pięć, czyli szykuje taką typową sycylijską kontrę. No i teraz nastąpiło E pięć. Czy tutaj czarny natychmiastowo przegrywa? W końcu wisi wieża, wisi skoczek? No nie, ponieważ jest posunięcie goniec B siedem. Wtrącenie z atakiem na hetmana, w partii hetman odszedł i teraz czarny wybił. I w partii nastąpiło skoczek H pięć, co prowadzi do problemów czarnego. No oczywiście wiecie, teraz to jest prosta sprawa, odpalasz sobie Stockfisha i wszystko wiesz. Natomiast w latach pięćdziesiątych no to tutaj szachiści musieli to wszystko analizować na głowę. Przygotowanie debiutowe trzeba się było opracować samodzielnie, więc to wszystko nie było takie jasne. Natomiast co tutaj czarny powinien zagrać? Tego gada trzeba się pozbyć z perspektywy czarnego. Niemniej tutaj dalej biały ma fajne możliwości ataku, bo wisi na F siedem, więc pionka bić nie można, a po roszadzie biały wrzuca G cztery. I ten skoczek jest w tarapatach, natomiast czarny może zbić na E pięć i zbić na H pięć. I tutaj z materialnego punktu widzenia są dwa pionki za figurę, ale pozycja mocno otwarta. Czarny posiada parę gońców, król czarnego całkowicie bezpieczny, król białego średnio bezpieczny, ten goniec przepotężny, a no gdyby biały miał białopolaka, okej, jest w porządku, jest przewaga. Natomiast z czarnopolakiem, no to te białe pola bardzo bolą, więc tutaj sytuacja bardzo, bardzo niejasna, no i walka toczy się dalej. Biały musiałby gdzieś tu skoczka przestawić do defensywy, no i gramy. Natomiast w partii nastąpiło skoczek H pięć, no i tutaj pozycja się sypie. Nastąpiło hetman H trzy, czarny zbił pionka na E pięć, no i teraz pozycja się robi przegrana. W jaki sposób? Ano przydaje się ten goniec z B trzy. Następuje goniec bije E sześć, F E, skoczek E sześć i tutaj już by się wydawało, że biały w ogóle przegrywa. No bo goniec C osiem, no i skoczek związany, w kolejnym ruchu czarny tego skoczka kasuje, może nawet długa roszada i jest wszystko ok.
Ale tutaj Averbakh dokładnie doliczył. Hetman bije H pięć na koniec wariantu, to musiał mieć z daleka zaplanowane. No i czarny nie ma nic mądrzejszego niż odbić. No i na koniec wchodzi skoczek G siedem z widłami i skoczek bije H pięć. No i kiedy kurz opadł, to widzimy, że biały wyszedł z dwoma pionami więcej. No i tutaj Averbakh przeciwnikowi nie zostawił... Mm, no, nie zostawił żadnej kontry, wjechał tutaj skoczkiem, zakosił jeszcze kolejnego piona. Tak prawdę powiedziawszy, Tajmanow to już yy, powinien się tutaj poddać. No, po prostu bez trzech pionów, no to nie oszukujmy się, jest pozamiatane, aczkolwiek jeszcze fajnie Averbakh tutaj yy, dojechał przeciwnika. Wieża F sześć i goniec H sześć, bardzo złośliwe. I teraz wieża nie mieści się na siódmej linii, musi odejść. No i teraz wieża E siedem i wieża H siedem i nie ma obrony przed skoczek E sześć, jest po prostu czarny matowany. No i w partii rzeczywiście w ten sposób się akcja zakończyła. Także goniec bije E sześć, bardzo, bardzo fajna kombinacja, taka typowa dla obrony sycylijskiej. No biały tutaj zdominował, zdominował to spotkanie. I co ciekawe, wariant E pięć do tej pory jest grywany. To znaczy oczywiście silniki trochę tu pozmieniały ocenę tych pozycji z przegrana czarnego na niejasna czy skomplikowana, ale do tej pory tego typu partie się zdarzają. Także zdecydowanie wyprzedzał swoje czasy, można powiedzieć. Kolejny przykład to partia Averbakh kontra Sarwarow, partia z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. I co tutaj Averbakh zrobił? Mega nowatorskie, mianowicie zdecydował się na długą roszadę. Jakie nowatorskie? Przecież ta, tego typu akcje to tam u Dudy czy Dubowa to widzimy co drugą partię. No ale tak, no to w, w dwudziestym pierwszym wieku, a nie w latach pięćdziesiątych. Wtedy jednak bardziej grało się klasycznie przez krótką roszadę i B cztery, B pięć. Długa roszada była rzadko spotykana. No i zobaczmy, jak się akcja rozwinęła. Czarny oczywiście od razu rozpoczyna atak na skrzydle hetmańskim, żeby tutaj zainteresować się królem białego. No to biały z drugiej strony. Skoczek E pięć, jest atak na C sześć, więc czarny broni i G cztery. No i te pionki lecą do przodu na skrzydle królewskim. Czarny A pięć, no to wieża G jeden. To jest właśnie mega spoko w partiach Averbacha. To bardzo logiczne podejście do szachów. Oczywiście to są czasy mocno przedstokwiszowe, więc ogólnie rzecz biorąc szachiści wtedy znacznie bardziej opierali się na takiej czystej logice, mniej na konkretnych ob- obliczeniach.
No bo po prostu musieli się na tym opierać, bo, bo nie mieli Stockfisha. E, Także tego typu partie są bardzo dobre do nauki. Jeżeli chcesz się uczyć szachów, w sensie nie na jakimś zawodowym poziomie, no bo jeżeli tam chcesz zostać arcymistrzem czy coś takiego, no to no nie da się uniknąć, tak, pracy z komputerem. Natomiast jeżeli jesteś początkujący, to te partie z ery przedkomputerowej są świetne do nauki, bo tam wszystkie idee da się wyjaśnić tak na logikę. Aktualne partie w wielu przypadkach wyjaśniane są na podstawie konkretnych, bardzo precyzyjnych obliczeń, co oczywiście jest tru- trudniejsze, znacznie trudniejsze do zrozumienia dla przeciętnego szachisty. No dobra, więc co tutaj się dzieje dalej? Tu właściwie czarny popełnił kluczowy błąd, po którym jego pozycja się kompletnie posypała. Mianowicie zagrał A cztery. No, no logiczne, tak? Chcę po prostu lecieć tutaj dalej pionami, otworzyć akcję, zaatakować. Ale Averbakh jest szybszy. Mianowicie wchodzi G pięć. Skoczek nie ma zbytnio gdzie odchodzić. W partii skoczek odszedł na, na H pięć. Jeżeli czarny odchodziłby tym skoczkiem na D siedem, na D siedem to wchodzi po prostu to samo co w partii. Czyli goniec bije H siedem. Bardzo ładna kombinacja. Czarny odbija i G sześć. W ten sposób hetman białego przedostaje się na skrzydło królewskie, no i jeszcze dodatkowo otwiera się linia G, więc widać, że te figury białego pięknie teraz współpracują, no i czarny ma przeogromne problemy. Więc czarny zbił, no nic mądrzejszego nie ma, bo biały zbije albo na H siedem, albo na F siedem, tak czy siak będzie niedobrze. W partii F bije G sześć, hetman tutaj zbił. Już widać, że kolejne problemy, wisi skoczek, hetman F siedem jest bardzo problematyczne, punkt G siedem mega osłabiony, już tylko ten skoczek go pilnuje. Więc w partii skoczek z siódemki na F sześć, żeby zabezpieczyć kolegę z H pięć, a koleżka z H pięć zabezpiecza punkt G siedem. No ale dwa skoczki i pionek to za mało, żeby zabezpieczyć czarnego króla. Mianowicie wchodzi hetman F siedem, król H osiem, no i to Averbakh musiał z daleka widzieć, bo inaczej ten atak staje pod znakiem zapytania. Wieża bije G siedem. Jeszcze tutaj dorzuca, dorzuca do ognia. Czarny oczywiście musi wybić, inaczej jest po prostu matowany. I wieża G jeden. Kolejna figura włącza się do akcji, a w defensywie czarnego króla już zostały same skoczki. Pionka już nie ma. Więc w partii czarny dalej próbuje się bronić. No i teraz takie ciche, ale zabójcze posunięcie. Wieża G sześć.
i wieża H sześć. Najzwyczajniej w świecie czarny nie ma jak się obronić. Więc w partii nastąpiło takie desperackie hetman D sześć, no ale to biały zbił hetmana, skoczek G sześć szach, zbił na D sześć, no i tutaj dalej król czarnego jest mega osłabiony. W partii wieża E sześć, no i biały założył widły, no i po hetman E siedem czarny zdecydował się poddać. No dobra, więc gdzie ta pozycja poszła w złym kierunku? No bo czarny właściwie został rozjechany. W momencie jak tutaj Averbakh stuknął na H siedem, no to już nie było co zbierać. Okazuje się, że w tym momencie jeszcze czarny jest w stanie walczyć. W partii poszło to A cztery, najlepsze jest skoczek D siedem. Ten skoczek E pięć jest piekielnie aktywny, więc absolutnie konieczne jest, żeby się go pozbyć. I bez niego atak białego nie będzie aż tak potężny, choć wiadomo, że dalej te, pion- te pionki idą naprzód, no i akcja toczy się dalej. Biały mm, ciągle ma silny atak, ale nie wygrywa natychmiastowo. Także tego typu szczegóły robią różnicę. Goniec bije H siedem, naprawdę śliczne posunięcie. Tutaj mamy partię Averbakh kontra Władimir Zak, partia z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. W partii nastąpiło E cztery, E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, mamy Hiszpankę, goniec A cztery, skoczek F sześć, to to wszystko widzieliśmy już milion razy. Czarny zakosił pionka na E cztery, biały od razu stara się otworzyć to centrum. No, czarny nie przyjmuje ofiary, bo jednak jak linia E się otworzy, to będą problemy, więc zwraca pionka. No i doszło finalnie do sytuacji takiej, która wydawałaby się dosyć spokojna, tak? Centrum dosyć zamknięte, nic tutaj specjalnego się nie dzieje. No ale przy odpowiednim podejściu to nawet w spokojnej pozycji można fajnie zakręcić. No i tutaj zaczyna się ciekawa akcja. Mianowicie Averbakh od razu się przestawia na króla, no ale czarny przed chwilą zagrał skoczek A pięć, więc skoczek C cztery mega logiczne, ten skoczek jest tu super aktywny, atakuje na B dwa, zwiększa presję na E pięć, ma to wszystko sens. Hetman D trzy. No oczywiście bicie na B dwa to nie bardzo, więc czarny zdecydował się na G sześć i tutaj Averbakh olewa pionka B dwa. Goniec H sześć, czyli chce wygonić wieżę, no i dalej rozkręcać akcję na skrzydle królewskim. No jednak czarne pola mocno tutaj osłabione przez wymuszenie posunięcia G sześć. No i pytanie, czy jest tutaj rekompensata? Stockfish powie, że nie bardzo.
Ale też nie powie, że kompletna wygrana czarnego. Czyli sytuacja jest taka, że pełnej rekompensaty tak stuprocentowej może nie ma, ale z praktycznego punktu widzenia problemy są tak duże po stronie czarnego, że niełatwo jest zareagować. Czarny stwierdził, że tak czy siak atak na królewskim będzie, więc lepiej się bronić, mając tego pionka więcej. W partii hetman E trzy i czarny zagrał wieża E osiem. To trochę niedokładne. Lepsze było od razu wycofać skoczka na C cztery, bo na B dwa on i tak do roboty nic nie ma. I, i chodzi o to, że hetman, no żeby się jakoś przydać w ataku, musi stanąć na F cztery. A to trochę psuje koordynację białemu, bo biały chciałby zagrać skoczek D cztery i tutaj pionka uruchomić, dopchać go do F pięć, żeby otworzyć, żeby uderzyć na punkt G sześć, otworzyć osłonę czarnego króla. Więc to trochę psuje. Niemniej atak dalej jest, bo biały zagra wieżę F jeden, żeby w razie co ta wieża się przydała po linii F, jakby po linii E, jakby czarny chciał kontrować przez F sześć, no i później H cztery, H pięć, nawet H cztery, H pięć, wybicie G trzy, król G dwa i atak po linii H. Więc dalej rekompensata za pionka jest całkiem niezła, choć Stockfish się z tym może nie zgodzić. Natomiast czarnymi Stockfish nie grał, nastąpiło wieża E osiem, skoczek D cztery, hetman D siedem, no i właśnie F cztery. W ten sposób biały rozkręca swoją akcję na skrzydle królewskim, a figury y, pięknie współpracują. Nie przeszkadzają sobie, szczególnie właśnie w tym wariancie, który przed chwilą pokazałem. No ten hetman na F cztery trochę wchodził w drogę e, temu pionkowi, a teraz nic takiego nie ma. No i w partii czarny sobie stwierdził, dobra, no mam tutaj punkt F pięć nieźle zabezpieczony, prowadzę sobie skoczka, na C cztery zagram C pięć, wygonię skoczka z D cztery, jest ok, wszystko się trzyma. No niestety dla czarnego coś on tutaj przeoczył. Co takiego? Poszło skoczek C cztery, hetman G trzy, C pięć i biały wcale nie cofa tego skoczka, bo teraz rzeczywiście jest blokada i tutaj pozycja czarnego jest po prostu kompletnie wygrana. E, tutaj rekompensaty za pionka kompletnie nie ma. Tylko F pięć. Najlepszą obroną jest atak. No dobra, ale jaki atak? No przecież po C D jest F bije E sześć, hetman E sześć. Pozycja czarnego perfekto się tutaj trzyma. No okej, biały tam może odbić na D cztery yy, i z materialnego punktu widzenia jest porówno, no ale ataku brak.
No i widzicie, materiał nie jest najważniejszy. Najważniejsze jest wlepienie mata królowi przeciwnika. Więc nie F bije E sześć, tylko F bije G sześć. Przecież tutaj króla chronią tylko pionki, no a tych pionków w banalny sposób można się pozbyć. Mianowicie goniec bije G sześć. I tutaj jest pozamiatane. Jeżeli F bije G sześć, no to wiadomo, bitka, hetman G siedem, mat, więc w partii król H osiem, a tutaj ładna kombinacja, kończy zabawę, goniec G siedem. W partii nastąpiło król G siedem. Jeżeli król odejdzie na G osiem, to wchodzi szach, goniec bije i goniec F sześć szach z następnym hetman G siedem mat. Więc król G siedem, a to i tak wchodzi goniec F siedem, w partii król H osiem, no i teraz ładne, ładne wykończenie, no bo niby nie ma jak tutaj hetmanem wejść na linię H. Ciche, ale skuteczne hetman G sześć. I teraz gróźb jest tyle, że przed wszystkim się czarny nie obroni. Przede wszystkim grozi hetman H sześć matem. Jeżeli czarny wybije, to wieża odbije i tutaj znowu maty grożą. No i nie ma jak się obronić. W partii taka forma poddania się, goniec F osiem, no i Averbakh wlepił mata. Jeżeli natomiast czarny jakoś by w ten sposób świrował, żeby po siódmej linii się pobronić, no to i tak kończy się to matem. Mianowicie szach, król G siedem, szach, król F osiem i goniec bije E sześć, znowu z szachem. No i partia kończy się tutaj matem. Także kolejny bardzo, bardzo ładny atak w wykonaniu Averbacha. Także gość, no wiadomo, że arcy, tytułu arcymistrza to za darmo nie dają, wtedy też za darmo nie dawali. Także wyczucie, gdzie skoncentrować swoje siły i w którym momencie uderzyć, no to to wyczucie Aver-, Averbakh ma naprawdę świetne. Zobaczmy sobie jeszcze jeden trochę inny przykład. Po tych pierwszych przykładach mogliście odebrać takie wrażenie, że Averbakh to tylko tam potrafi łubu-dubu i w ten sposób wygrywa. Natomiast ze strategicznego punktu widzenia też potrafi wyciskać takie pozycje, które wydawałoby się, że nie ma tam nic specjalnego. Tutaj mamy bardzo dobry tego przykład. Partia Averbakh kontra Lilienthal, partia z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Na czym się tutaj opiera delikatna przewaga białego? Ten pionek D pięć. Ten pionek D pięć zapewnia przewagę w przestrzeni, a jeszcze te piony ustawione po białych polach bardzo mocno ograniczają możliwości gońca z D siedem. I stąd właśnie Averbakh zagrał goniec D cztery, żeby powymieniać wszystko i zostać w sytuacji dobry skoczek, bo w pozycji zamkniętej skoczek będzie sobie radził lepiej, kontra turbo beznadziejny goniec, który totalnie nic nie jest w stanie zrobić.
W partii wieża E dwa, hetman E dwa. Wieża E osiem oczywiście nie można zagrać, bo wybitka i goniec F sześć na koniec, z następnym goniec C siedem. No i biały wychodzi z dwiema lekkimi figurami i wieżą za hetmana, więc jest to po prostu kompletnie wygrana pozycja. Stąd w partii wymiana, biały odbił, wymiana kolejna i król F osiem. No i teraz zobaczcie, ten skoczek na środku szachownicy przepiękny, a ten goniec kompletnie nie ma gdzie tutaj wyjść. Absolutnie nie ma opcji, żeby ten goniec włączył się do akcji. I jeszcze tutaj Averbakh, stara radziecka szkoła, F trzy. Wszystkie piony na białych polach, więc turbo ostateczne, absolutne ograniczenie możliwości białopolaka przeciwnika. Tak dla pewności. No i w partii tutaj Lilienthal zaczął yy, wierzgać, zagrał C pięć. No, są plusy, są minusy. Bo on chce wygonić skoczka, no i jak skoczek odejdzie, to wtedy goniec wkracza do akcji. No ale oczywiście jest bicie w przelocie, no i w ten sposób pionki się osłabiły, więc też niedobrze dla czarnego. No i w partii wieża D dwa, biały jest zainteresowany słabością na D sześć, więc król podszedł, skoczek E dwa, król zostaje podciągnięty, no i tutaj brutalne C pięć i teraz placówka skoczka na D cztery jest nie do ruszenia, ten skoczek absolutnie dominuje w pozycji. Król D siedem, skoczek D cztery, F sześć i wieża wróciła na E dwa, na linii D już w tym momencie nie ma co robić. No i F cztery, biały dalej mm, poprawia swoją pozycję, wieża G osiem, G trzy na spokojnie, H pięć, wieża E trzy. Troszeczkę lepiej wieża stoi, nie ma co się jakoś bardzo spieszyć, w razie co król e, może tędy prze-, e, och, poleciałem za daleko. E, tędy może przechodzić do akcji na hetmańskim. W partii wieża E osiem, no to wymiana jak najbardziej ok. No i widać, jak biedny jest ten goniec. Teraz kwestia jest taka, żeby wyrobić przeciwnikowi kolejne słabości i jakoś wrzucić króla do akcji, bo skoczek już radzi sobie nieźle. I w partii G cztery właśnie wymiana, król C siedem, król G trzy, yy, goniec D siedem, G pięć. I w ten sposób czarny ma trudną decyzję do podjęcia. W partii nastąpiło F G, biały odbił, czarny zagrał goniec C osiem, zorientował się, że jego pozycja jest beznadziejna, no i się poddał w tym momencie. E, dlaczego? E, bo po prostu król F cztery, król E pięć, król F sześć i pozamiatane, bo król nie może pójść na E siedem, bo skoczek bije C sześć szachem. Jeżeli natomiast goniec poszedłby w tym kierunku, to dokładnie to samo. Król F cztery, król D siedem, król E pięć, król E siedem i teraz A cztery, A pięć, a później skoczek C dwa, skoczek B cztery. I obu pionków na A sześć i na C sześć przeciwnik nie obroni, a jak zagra A pięć, to skoczek C dwa, B cztery i jest wolny pionek, który wygrywa partię.
Jeżeli natomiast poszłoby F pięć, tak na zasadzie, żeby całkowicie zablokować tę pozycję i liczyć na jakąś twierdzę, no to nie ma tutaj twierdzy, bo czarny ma trzy słabości. No to nie ma opcji, żeby na trzech słabościach plus takie beznadziejne figury, żeby ta obrona miała rację bytu. I w jaki sposób przebijać? Biały podciąga króla na D cztery, żeby zawsze szantażować przejściem na E pięć. I jak czarny przestawi króla do defensywy z, z ideą taką, że na król E pięć jest król E siedem, no to znowu będzie to przestawienie skoczka na B cztery i czarny nie zdąży wszystkiego wybronić. Goniec E osiem, skoczek E pięć, czyli widzicie, goniec musi teraz biednie pilnować, król E siedem, no i biały podciąga znowu pionka na A pięć, skoczek D trzy, skoczek B cztery, no i w ten sposób wygrywa partię. E, także cóż, taka statyczna dominacja w tej partii, więc tak jak widzicie, Averbakh e, szeroko wyedukowany szachista, jak trzeba, to potrafi przywalić w stylu Tala, jak trzeba, to potrafi wyciskać w stylu Petrosjana. E, także naprawdę warto sobie analizować partię tego zawodnika. Dużo takich logicznych, przedkomputerowych szachów. E, można, można oczywiście z tego bardzo dużo wyciągnąć. Także cóż, setne urodziny, także dwieście lat, niech żyje nam. W sumie nie sprawdziłem, kto jest drugi w kolejności, w sensie drugi najstarszy szachista, bo jeżeli dobrze kojarzę, to tytuł arcymistrza gdzieś tam w okolicach tego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku zaczęli nadawać, no więc Averbakh jest jednym właściwie z pierwszych, którzy ten tytuł uzyskali w pięćdziesiątym drugim roku. Także nie wydaje mi się, żeby ktoś tam w okolicach tej setki, setki był jakiś inny arcymistrz. Także sto lat i siedemdziesiąt lat jako arcymistrz. <laughs> To, to jest wynik. Dobrze, więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to zostaw komentarz dwieście lat i widzimy się w kolejnej produkcji. Także dzięki za uwagę i pa pa!